Witam z Retro-Piwnicy. Dziś na stoliku znajduje się dosyć ciekawy egzemplarz konsoli. Jest to pewien rodzaj Ponga, konsola o nazwie INTERTON Video dwadzieścia pięć zero jeden w wersji Color. No i prawdopodobnie gdzieś ona pochodzi z końcówki lat siedemdziesiątych. Z tego, co tam dokopałem się w internecie do informacji, no to te sprzęty mniej więcej były wydane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, ale z którego dokładnie pochodzi mój egzemplarz, no to nie jestem w stanie stwierdzić. E, tak jak już powiedziałem, jest to e, Pong, czyli taka e, gra dla jednej lub dwóch osób. E, mamy tutaj dwa kontrolery, no i po prostu odbija się na ekranie e, piłeczkę e, paletką, tak? Paletką sterujemy tutaj góra, dół. No i mamy za zadanie po prostu tą piłeczkę odbijać, aż e, po prostu przeciwnik skusi lub też my skusimy, no i wtedy wiadomo, punkty są jakoś tam naliczane. Gra jest chyba mniej więcej do piętnastu punktów. Który gracz osiągnie jako pierwszy te piętnaście punktów, no to e, wygrywa. Jeżeli chodzi o kontrolery, no to są one wbudowane jakby w konsolę, te przewody są tam na stałe przylutowane w środku, a sam kontroler, no to jego działanie polega na tym, że w środku znajduje się zwykły potencjometr, no i tym potencjometrem obracamy w lewo, w prawo, no i wtedy paletka po prostu się porusza, tak, góra, dół. Jeżeli chodzi o to, który kontroler jest pierwszy, no to ja spodziewałem się, że to typowo, jak to nawet w tych takich zwykłych konsolach typu Pegasus, gdzie przeważnie ten po lewej stronie był jako taki główny, którym wybierało się gdzieś tam jakieś ustawienie w menu. Tak tutaj jest inaczej, tutaj ten kontroler właśnie po prawej stronie jest, można uznać za, za taki główny, ponieważ gdy przełączymy się na jednego gracza, no to wtedy ten drugi jest całkowicie nieaktywny, a tym sterujemy zarówno lewą, jak i prawą paletką. W momencie, gdybyśmy przełączyli się na e, dwóch graczy, no to wtedy automatycznie mogę niezależnie sterować e, i lewym, i prawym e, kontrolerem, tak? Mogę uderzać sobie tymi paletkami. E, Także widzimy, że mamy tutaj e, właśnie wybór gracza jeden lub e, dwaj gracze. Tutaj na środku jest włącznik on-off. Niestety nie ma tutaj żadnej lampeczki, żadnej, żadnego L E D a, który mógłby na przykład sygnalizować, że w ogóle ten sprzęt jest włączony. Czegoś takiego tu w ogóle nie ma. Tutaj mamy taki mały pstryczek, jest to po prostu zerowanie wyniku, które, który też mm, powoduje to, że tam po jego wciśnięciu, po wyzerowaniu tego wyniku, no gra się praktycznie rozpoczyna sama, mm, gdzieś tam, nie wiem, po dwóch czy trzech sekundach, tak? Także nie ma tutaj czegoś takiego, że to my decydujemy, w którym momencie wybijamy tą piłeczkę.
E, otóż piłeczka e, samoczynnie jakby startuje, tam mówię około, po około dwóch sekundach od e, zaczęcia tej rozgrywki. E, no i mamy tutaj z tej strony jeszcze jeden przycisk, jest to tak naprawdę coś w rodzaju wyboru gry, e, ponieważ producent tego sprzętu no, mm, wyposażył go niejako w trzy gry, chyba tak można to nazwać, chociaż e, no, ciężko to ogólnie nazywać grami, ponieważ no, tutaj jedną właśnie widzicie, to jest po prostu niebieski ekran, na środku są, jest jakiś zielony, zielone pole, tak, na, po którym po prostu te, te paletki gdzieś tam sobie latają. Jak zmienimy, raz naciśniemy, no to zmienia się niby ta gra na, na inna jest kolorystyka. No tutaj troszeczkę faktycznie ta gra polega na czymś innym wtedy, ponieważ no tak jak tam tą piłę, ta piłeczka mogła wyjść gdzieś tam na, na, na tej tylnej części ekranu, tak, czyli w momencie, gdy zdobywaliśmy punkt po lewej i po prawej stronie, tak tutaj po prostu ona się odbija, natomiast wypada poza boisko jakby tylko po tej lewej stronie. No i jest jeszcze taka wersja, czyli coś w rodzaju jakby boiska z kolei do, nie wiem, do piłki nożnej. I tutaj jakby mamy takie dwie brameczki, przez które może wpaść punkt. No i każdy z graczy może sobie obstawiać takim bramkarzem, jakby to, to taką bramkę. Piłeczka się odbija, dodatkowo mamy na środku te latające takie kwadraciki, które też gdzieś tam mogą odbijać tą piłkę, także mogą zmieniać jej kierunek, więc jest to swego rodzaju utrudnienie. Także no, teoretycznie można traktować to jako trzy różne takie e, wbudowane gry. Oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem, nie ma tu żadnej sztucznej inteligencji, zatem jest to sprzęt wyłącznie dla jednej lub dwóch osób. No tak do zabawy, nie wiem, gdzieś na imprezę może, bo aktualnie w dzisiejszych czasach to już chyba nie będzie to raczej zbyt popularne urządzenie, zbyt popularna gra. Raczej teraz gra się już w troszkę inne gry. No ale tak jak mówię, gdzieś tam na jakiejś imprezie coś takiego jakby podłączyć to pod duży ekran, no to myślę, że na pewno znaleźliby się chętni, którzy chcieliby sobie podbijać taką piłeczkę, zmierzyć się jeden na jednego, no i to myślę, że byłaby nawet dobra zabawa. A tak grać w pojedynkę, no to chyba raczej nic ciekawego. No można sobie tam te trzy, cztery, może pięć minut podbijać, ale myślę, że później to by się po prostu znudziło.
Dobra, jeszcze omówimy sobie jakąś tam troszeczkę tej budowy, no ogólnie stanu, w jakim przyszła do mnie ta konsola. Została zamówiona oczywiście przez O L X, zamówiona w ciemno. No jeżeli chodzi o koszt, no to nie był jakiś wysoki, dlatego się na to zdecydowałem. E, oczywiście zasilacza brakowało. Jeżeli chodzi o sygnał wideo, no to tutaj jest tylko i wyłącznie ten przewód antenowy, zatem też trzeba posiadać jakiś e, telewizor, czy chociażby jakiś e, monitor z wbudowanym tunerem, gdzie moglibyśmy e, taki przewód podłączyć i spróbować wyszukać e, sygnał nadawany przez konsolę. E, Jeżeli chodzi też o dźwięk, no to tym, tym przewodem antenowym idzie wyłącznie obraz, dźwięk, podobnie jak w przypadku e, sprzętów typu Z X Spectrum, e, generowany jest z wewnątrz tej obudowy. Tam znajduje się taki mały głośniczek, e, mniej więcej, tak mniej więcej w centralnej części tej obudowy, może delikatnie jest na prawo przesunięty, ale tu są takie otwory, przez które tak naprawdę te dźwięki gdzieś się wydobywają. No i wiadomo, nie będzie to e, głośne, no ale musi wystarczyć. E, dobra, co tam jeszcze było, jak ta konsola przyszła? Otóż ten biały przewód antenowy był w kilku miejscach delikatnie, e, no gdzieś tam ta izolacja była uszkodzona. E, obejrzałem to ogólnie dokładnie, stwierdziłem, że tam raczej nic się nie dzieje, więc po prostu białą e, taśmą izolacyjną gdzieś pozabezpieczałem te miejsca. No i tak zostawiłem, ponieważ ten przewód jest e, też na stałe jakby przymocowany do płyty, przylutowany gdzieś tam. Nie chciałem już z tym się męczyć, wymieniać, szukać drugiego takiego przewodu. Wyda-, wydaje mi się, że jest jeszcze w całkiem dobrym stanie, zatem zostawiłem ten oryginalny. Natomiast kabelki, te przewody od P A, od tych kontrolerów, no to tutaj to już było gorzej. One były dosyć mocno zniszczone. Nie wiem, poprzedni właściciel, czy jeszcze jakiś inny, wcześniejszy, nie wiem przez ile rąk przeszła ta konsola, ale na pewno gdzieś musiała być w kiepskich warunkach przechowywana, być może jakieś gryzonie, jakieś myszy, szczury, czy, czy coś podobnego. I te kable były tak pocięte, że no to już się nie nawa-, nie nadawało raczej do, do użytku, dlatego ogólnie te kontrolery zostały przeze mnie otworzone, e, przewody zostały wylutowane, te stare, usunięte, no i w ich miejsce dałem całkowicie nowe, e, mniej więcej o takiej samej długości, jakie były w oryginale. Fakt, że tamte były, składały się jakby z całego czarnego, e, kabelka, na, w środku były dwie żyły, natomiast tutaj dałem, e, czerwono-czarny. Wydaje mi się, że wygląda też to całkiem dobrze.
Ok, i teraz jeszcze do tych, do tego, co się działo w środku. Otóż otworzyłem konsolę, oczywiście chciałem ją gruntownie wyczyścić. Okazało się, że dwa takie małe kondensatorki były uszkodzone mechanicznie, były popękane. Później okazało się ogólnie, że te kondensatory właśnie biorą udział przy jakby określaniu zakresu wychyłu tych paletek. Nie znałem ich pojemności, to były kondensatory takie, gdzie jeszcze za pomocą pasków takich kolorowych należało określić pojemność, tam do odpowiedniego wzoru trzeba było to podstawić. Okazało się, że zrobiłem to źle, no prawie źle, no bo tam tak naprawdę trzeba było użyć na koniec troszkę większego mnożnika. Mi wyszło, że tutaj te kondensatorki to były mniej więcej dwa przecinek trzy pikofarada, a tak naprawdę to były dwadzieścia trzy nanofarady. No ale ostatecznie później metodą prób i błędów, bo sobie sprawdzałem, dlaczego te paletki praktycznie nie chcą się ruszać, tylko mają taki mały wychył, jak sobie to testowo podłączyłem, no to i zobaczyłem też, że właśnie bezpośrednio do, do te kontrolery, te, te kabelki jak są wlutowane do płyty, później ścieżkami idą sygnały, bezpośrednio, przechodzą jakby bezpośrednio właśnie i do tych kondensatorków. Zatem byłem pewny, że zostały one źle dobrane i metodą prób i błędów stwierdziłem, że jednak zamontuję tam większe. No i właśnie przy tych większych wstępnie wstawiłem tam sto nano i tu już dało się normalnie też grać, także, ale jeszcze zamówiłem faktycznie te, te które powinny być, czyli tam około dwudziestu dwóch nanofaradów, także już to jest wymienione, już jest tak jak powinno być w oryginale, także konsola ogólnie doprowadzona jest do, do stanu używalności, w środku już nic się nie dzieje. Poza tymi kondensatorami oczywiście profilaktycznie jeszcze wymieniłem diody prostownicze. Być może one były jeszcze dobre, ale to już były tak jakby zwęglone trochę, taki miały dziwny obkopcony kolor, więc postanowiłem dla pewności je wymienić. Po podłączeniu zasilacza, gdzie po prostu to napięcie jakby przeszło przez napięcie zmienne z zasilacza zewnętrznego, przeszło przez te diody prostownicze i tam dalej trafiało one na stabilizator, ponieważ cała konsolka za-, zasilana jest napięciem piętnaście woltów ze stabilizatora.
E, także tutaj dokonałem pomiarów, wyszło mi, że, na, e, że właśnie na takim dużym elektrolicie filtrującym napięcie skoczyło praktycznie do dwudziestu sześciu woltów. Natomiast ten kondensator był na dwadzieścia pięć woltów, więc szybciutko profilaktycznie nie ryzykowałem. Wymieniłem go na, wyż-, na taki, który wytrzymuje wyższe napięcia. Początkowo wstawiłem taki zwykły kondensator, bo akurat miałem tylko taki pod ręką na sześćdziesiąt trzy wolty. Oryginalny był to kondensator osiowy, czyli tak położony był na płasko jakby, z obu stron miał wypusty. Natomiast ja wstawiłem taki zwykły. No ten zwykły niestety powodował to, że konsola nie dała się poskładać. Konsola nie dała się poskładać w obudowie, ponieważ ten kondensator był zbyt wysoki. Zatem i tak musiałem zamówić już taki, który powinien tu pasować, czyli też osiowy, tylko zwiększyłem mu troszkę parametry. Zamiast na dwadzieścia pięć woltów to, to wybrałem taki na czterdzieści woltów oraz na, oraz o pojemności też troszkę większej, bo zamiast tysiąc mikrofaradów to teraz jest tysiąc pięćset. Także te moje zmiany ogólnie na płycie to właśnie te, te elementy zostały wymienione, więcej tam już nic nie ruszałem. Bałem się, że ten stabilizator będzie uszkodzony. Na szczęście okazało się, że jest sprawny. Jest to jeszcze oryginalny stabilizator, ponieważ też widziałem gdzieś tam zdjęcia na internecie e, takiej rozebranej konsolki i był dokładnie identyczny. Zatem też ciekawostka, stabilizator gdzieś tam z końcówki lat siedemdziesiątych i jeszcze elegancko działa e, i produkuje to napięcie piętnaście woltów. E, no dobra, także tak by to tutaj mniej więcej się prezentowało. Myślę, że pora troszeczkę e, przepróbować tą konsolkę, zagrać, zobaczyć jak to, jak to tutaj działa. Także aktualnie jest ustawione na jednego gracza, zatem mogę sobie taki kontroler po prostu wziąć w rękę. Wciskam. Ustawiony jest na, na jednego gracza, czyli steruję e, lewą i prawą paletką, tak? Ok, właśnie zdobyłem punkt prawym graczem. Dobra, mam nadzieję, że słyszycie ten, ten dźwięk. Nie jest on zbyt głośny, ale, ale wydaje mi się, że będzie słyszalny. A fajnie dosyć potrafi ta piłeczka naprawdę się tak pod kątem odbić i e, tak dosyć mocno przyspieszyć. Także już tutaj mam trzy zero dla gracza z prawej strony. O, o, przepuściłem. Za szybko chciałem się poruszyć. Naprawdę trzeba wyczuć te potencjometry, jak to dokładnie działa.
Myślałem, że uda mi się jakby zniwelować ten efekt, gdy paletka jest na samej, na samym dole, to po prostu jej nie widać, ale myślę, właśnie sądziłem, że to jest przez zły, zły dobór tego, tej pojemności kondensatorków tych małych, ale okazało się, że na, że na tej pojemności, co powinna być, jest dokładnie tak samo, czyli do góry jest jakby blokada, zobaczcie, nie da się wyjechać poza planszę, natomiast na dole tej blokady nie ma. Wydaje mi się, że tak musiało być już zrobione w tych konsolach, to, to nie jest kwestia tego kondensatorka. Dobra, odbijamy tą piłeczkę, odbijamy. Przyspieszyła ładnie. Czasem można znaleźć takie ustawienie, że lewa paletka jest mniej więcej na tej samej wysokości co prawa i one po prostu sobie odbijają. O. Można nic nie ruszać, one sobie odbijają. Z lewej na prawo, z lewej na prawo i tak <laughs> aż któryś zechce faktycznie się poruszyć i skusi. No i tak to mniej więcej tutaj wygląda. Myślę, że zmienię sobie teraz układ. Zobaczymy, na czym to polega. Tutaj zdaje się zmieniają się kolory. Jestem albo niebieskim, albo pomarańczowym graczem. I najpierw odbija jeden, zmienia się wtedy na drugiego. I który pierwszy przepuści piłkę tutaj na lewą stronę, ponieważ po prawej stronie ta piłka będzie się odbijać. Natomiast o, wypada tam po, e, właśnie po tej, po tej lewej stronie, tak? I, i wtedy gracz zdobywa punkt. Także tutaj też ta, e, ta gra jest w sumie troszeczkę urozmaicona. No a ta trzecia wersja, niby z tym utrudnieniem, po środku te latające dodatkowo kwadraciki. No to tak to mniej więcej wygląda. Brameczka wpadła. No tu akurat widać jakieś tam troszeczkę artefakty, gdzieś tam wiadomo, jest to sygnał po, e, po tym przewodzie antenowym, zatem tutaj jakiejś dużej jakości nie ma. Wiadomo, to wszystko jest podatne też na wszelkiego rodzaju zakłócenia, których e, w dzisiejszych czasach no tutaj nam nie brakuje. E, wszystkie te urządzenia, jakie tutaj są gdzieś tam dookoła mnie, e, też generują jakieś zakłócenia, więc nigdy tego idealnie teraz się nie ustawi. No ale dobra, ja wracam na tą, na taką planszę, ta mi się chyba najbardziej podoba. Także tutaj jeszcze chwilę sobie poodbijam w Ponga. Ciekawi mnie, kiedy ostatni raz tak naprawdę ta konsola była e, w dobrym stanie, gdzie po prostu nadawała się e, do tego, aby na niej grać. Wydaje mi się, że to musiało być parę ładnych już lat temu.
Dobra, mam nadzieję, że, e, że coś tam odezwiecie się w komentarzach pod tym filmem, wyrazicie swoje zdanie, e, jak to tam zapatrujecie się na tego typu sprzęty. Według mnie w dzisiejszych czasach to już tylko taka bardziej ciekawostka. Fajnie jest to mieć, fajnie sobie odpalić, sprawdzić, jak to kiedyś działało. No ale żeby tak używać, no to chyba raczej, chyba raczej nie. Ewentualnie, tak jak wtedy mówiłem, gdzieś jakaś imprezka, zabawa, jeden gracz kontra drugi gracz, to myślę, że wtedy mogłoby to się przyjąć, ale tak, żeby już bawić się samemu tutaj coś grać w to, to, to góra pięć minut i, i chyba e, nikt by tutaj za bardzo nie chciał w takie, w tego typu gierki sobie odbijać te piłeczki i po prostu to byłoby nudne na dłuższą metę. Także dajcie znać, co o tym myślicie, dajcie znać, e, czy, czy możecie, czy może mieliście w ogóle styczność z czymś takim, czy, czy z podobnym Pongiem. E, dla mnie to jest coś nowego, nigdy wcześniej w ogóle na, na żywo nie widziałem żadnego Ponga. Wie, wiedziałem, że są tego typu e, konsole, że gdzieś tam w latach osiemdziesiątych to było nawet dosyć popularne, ale tak jak mówię, nigdy na żywo z czymś takim nie miałem okazji się zetknąć. Zatem dla mnie to jest nowość. Cieszę się, że udało mi się to w jakiś tam sposób odrestaurować, że to faktycznie działa. Myślę, że sobie zostawię to w kolekcji. Na pewno nadaje się gdzieś tam postawić na jakąś półeczkę. Niech sobie ładnie tam wygląda. Chociaż może nawet raz na jakiś czas uruchomić. Albo nawet pomyślałem, że ciekawostką by było w sumie spróbować przechwycić sygnał graberem z takiej konsolki, zobaczyć, jak to by wyglądało, bo myślę, że chyba czegoś takiego to jeszcze nikt nie próbował. Pong z końcówki lat siedemdziesiątych i obraz przechwycony graberem. To byłoby coś. <laughs> No dobra, dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!